Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zrobimy sobie krótką praktykę rozciągającą i wzmacniającą nogi, pośladki i biodra. Zrobimy kilka wersji psa z głową w dole. Ale najpierw zacznij siedząc na piętach, zamknij oczy, połóż dłonie na udach, rozluźnij ramiona, wyprostuj plecy i skup się na oddechu. Potem powoli otwórz oczy, wyciągnij ręce do przodu, zapleć palce dłoni, wydłuż ramiona i na wdechu podnieś ręce do góry, rozciągając boki tułowia, otwierając przód ciała, ale pilnuj, żeby nadmiernie się nie wyginać w kręgosłupie. Delikatnie wsysasz dolny brzuch z wydechem i na wdechu czuj, jak się możesz wyciągnąć bardziej, unieść ręce wyżej. Z wydechem ręce idą do przodu, odkręcasz dłonie, zaplatasz palce dłoni odwrotnie i jeszcze raz ręce idą do przodu, barki delikatnie w tył i wdech podnosisz ręce do góry. Otwierasz klatkę piersiową, rozciągasz górny odcinek kręgosłupa, wydłużasz boki tułowia. Spokojny wdech, spokojny wydech i powoli opuść ręce, rozluźnij je i przejdź do klęku podpartego. Podkurcz palce stóp, rozszerz palce dłoni, wessij dolny brzuch i dociskając podbicia stóp, mając napięte nogi, lekko podnieś kolana. Nie zapadaj się w plecach, czyli czuj, że twój brzuch jest aktywny. Wsysasz dolny brzuch, masz napięte przody ud i odpychasz podłogę od siebie, rozszerzasz obszar między łopatkami. Z wydechem podnieś biodra, przejdź do psa z głową w dole. I potem na wdechu jeszcze zegniemy nogi. Schodzisz kolanami nisko, ale nie opierasz ich na podłodze. Wydech, pies z głową w dole, biodra w górę, rozciągasz się. Wdech, zginasz nogi, schodzisz kolanami nisko. I wydech, pies z głową w dole. I potem jeszcze raz zginasz nogi, schodzisz nisko, wsysasz brzuch. Wydech, pies z głową w dole. Popraw pozycję. Rozciągnij kręgosłup, rozciągnij boki tułowia. Możesz chwilę się poruszać w tej pozycji. Utrzymuj aktywne ręce, aktywne nogi, delikatnie wsysasz dolny brzuch i wydłużasz kręgosłup.
Powoli zejdź na kolana, podkurcz palce stóp, usiądź na piętach, połóż dłonie na udach i na chwilę odpocznij. Rozluźnij ramiona, rozluźnij dłonie. Spokojny wdech i wydech. I potem wróć do klęku podpartego. Rozszerz palce dłoni, odepchnij podłogę od siebie, podnieś biodra, idź do psa z głową w dole. Dociskając podbicie lewej stopy na wdechu podnieś prawą nogę, odkręcasz udo na zewnątrz i sprawdź, na ile możesz podnieść prawą nogę, na ile możesz ją rozciągnąć. Pilnuj, żeby biodro się nie zapadało. Czyli odkręcając udo na zewnątrz masz napięte pośladki i się rozciągasz. Z wydechem noga schodzi na dół. I zrobimy drugą stronę. Czyli popraw pozycję, dociśnij podbicia stóp, odepchnij podłogę od siebie. I na wdechu lewa noga pójdzie w górę. Podbicie lewej stopy do góry, prosta lewa noga. Starasz się ją podnieść jak najwyżej, utrzymując długie boki tułowia i długi kręgosłup. Z wydechem noga schodzi na dół. Wdech deska, przejdź do przodu. Wydech, wracasz do psa z głową w dole. I powoli zejdź na kolana, usiądź na piętach, rozluźnij dłonie i przez chwilę odpocznij. Spokojny oddech. Poczuj swoje ciało. Powoli wróć do klęku podpartego. Odpychasz podłogę od siebie. Masz aktywne ręce i idziesz do psa z głową w dole. Dociskasz podbicie lewej stopy i teraz, mając aktywną prawą nogę, piętą idziesz w górę, utrzymując równo biodra. Pilnuj, żeby prawe biodro się nie zapadało, ale też nie chcę się teraz podnosić za wysoko, więc biodra, pośladki chcą być w linii. Z wydechem noga schodzi na dół. Poprawiasz pozycję i utrzymując aktywne nogi, lewa noga idzie w górę, pięta w tym momencie idzie w stronę sufitu. Wyobraź sobie, że napierasz stopą na ścianę. Głęboki wdech, z wydechem noga schodzi na dół. Wdech deska, wydech, wróć do psa z głową w dole. Powoli zejdź na kolana, ustaw dłonie pod barkami. Czuj, że masz aktywne nogi i z wydechem zginasz ręce w łokciach. Łokcie się wycofują. Na wdechu prostujesz ręce, wsysasz brzuch, wydech, zginasz ręce w łokciach.
Wdech, odpychając podłogę od siebie, prostujesz ręce i wydech, zginasz ręce i kładziesz się na brzuchu. Wyciągnij nogi do tyłu, skręć uda do środka. Dociśnij uda do podłogi. Wydłuż kręgosłup, połóż dłonie pod barkami i na wdechu kobra. Podnieś się do góry, otwierając klatkę piersiową. Unieś się przez czubek głowy. Z wydechem schodzisz na dół i rozciągniemy sobie prawą nogę. Oprzyj czoło na lewej dłoni, chwyć prawą stopę i przyciągnij piętę do pośladka. Możesz napierać udami na podłogę i czuj, jak z wydechem delikatnie wsysasz dolny brzuch. I potem zmienimy strony. Chwytasz lewą nogę, przyciągasz piętę do pośladka. Z wydechem wsysając dolny brzuch, czuj, jak się delikatnie też wydłużasz przez czubek głowy. Powoli puść nogę, połóż dłonie przy żebrach, podkurcz palce stóp i przez klęk podparty przejdź do psa z głową w dole. Na wdechu prawa noga idzie w górę, odkręcasz udo na zewnątrz, rozciągnij się. Wydech, stopa idzie do przodu, między dłonie. Idziesz na palce dłoni, wydłużasz kręgosłup i skręcasz się w prawą stronę. Otwierając klatkę piersiową, rozluźniając biodra. Z wydechem ręka wraca na dół, wracasz do psa z głową w dole i zmienimy strony. Robiąc wdech, lewa noga do góry, rozciągasz się. Wydech, kolano idzie do przodu, stopę ustawiasz między dłońmi. Wydłużasz kręgosłup, wyrównujesz biodra i potem skręcasz się w lewo, unosząc lewą rękę w górę. Z wydechem wracasz na dół, pies z głową w dole. Wdech, deska, aktywne nogi, wydech, wracasz do psa z głową w dole. Wdech jeszcze raz do przodu, deska, wsysasz dolny brzuch, wydech, pies z głową w dole. Powoli zejdź na kolana, usiądź na piętach, rozluźnij ręce, połóż dłonie na udach, zamknij na chwilę oczy i zauważ, jak się czujesz. Spokojny, miękki wdech, spokojny, miękki wydech. Powoli zrobimy skłon do przodu, rozchyl kolana, wyciągnij ręce do przodu, wydłużając kręgosłup, wydłużając boki tułowia, oprzyj czoło na macie i aktywnie się rozciągnij.
Poczuj, jak ciało się otwiera w tej pozycji. Powoli wróć do góry, połącz kolana, oprzyj dłonie na udach, zamknij oczy, wyprostuj plecy i przez chwilę siebie poobserwuj. Uspokój oddech. Zwróć uwagę, jak się czujesz po tej praktyce. Pozostań chwilę w tej pozycji, odprężając się w swoim ciele. I potem w swoim czasie zakończ praktykę. I do zobaczenia.